Cześć, witajcie w trzecim odcinku naszego Let's Playa z gry Minecraft. Przywitaj się.
Witam.
No dobra. W tym odcinku, jak widzicie, trochę zmieniliśmy miejsce naszej naszego położenia. To, to jest, to miejsce jest, przy którym tutaj jesteśmy, to jest... Mm, jeśli... Nie no, pewnie nie, nie, nie pamiętacie, ale tam za tą górą jest to miejsce, gdzie chciałem budować domek, tam wioska N P C-ków mniej więcej. A tutaj było po prostu ładnie, mamy taką fajną rzeczkę i tam takie otwarte morze i taki bagna tu są, więc postanowiliśmy, że tutaj będziemy sobie urzędować na razie. No dobra. I tutaj zaczniemy sobie od tego, że zbudujemy sobie domek. Ja już tu jakiś szkielet mam. Tyson tam chyba dopiero materiały zebrał. Zbiera. Zacz...
Zebrałem.
Zacznijmy tam. Zacznę coś budować. Eee. Tam nie spodziewajcie się jakichś gigantycznych luksusów, bo będzie to mój pierwszy domek teraz.
Se robię domek w skale. Będzie dobrze.
No.
A no tak, mam już kilofy.
A coś tu
Co jest?
butelka mi trzasnęła.
Wiem, ale nie wiem, czy to taki biom, czy mi M C Patcher źle spaczował. Dobra.
Yippee.
O, węgiel znalazłem.
Dobrze, przyda się. Trochę materiałów zebraliśmy, zebraliśmy, jak widzicie. Po prostu nie chcieliśmy was zanudzać tym. To by było bardzo, bardzo nudne. Dobra.
Co?
Nic, no niechcący źle położyłem. No domek nie będzie jakiś bardzo ekskluzywny. No to są nasze pierwsze domki, to żeby przeżyć coś robimy. Więc się nie spodziewajcie luksusów od razu.
Dobra, parszywa liczba trzynaście węgla. Jest git.
Hop. Możecie w komentarzach wpisać, jak się wam podobał ostatni odcinek i tak dalej i tak dalej. Możecie też subskrybować, jak chcecie. Nigdy się nie obrażę. A nawet będę bardzo rad z tego powodu.
Jakieś materiały by mi się przydały.
Dobra, mam już plan swojego domku.
Dobrze. Hop, hop. Hop, hop. No, to bez... Czekajcie. Hmm. Dobra. Luksusów nie będzie. Na początku. Potem będą luksusy. Nie martwcie się. Wszystko zadbam. No, podoba mi się ten tutaj teren, który nam się zespełnił.
No, bagno.
Ja lubię bagna. Dobrze, że noc je dodał.
O Jezu.
Jak ci idzie?
Nieźle. Tylko czasami mi się zdarzają lagi jakieś.
Jeśli macie jakieś pomysły, co my tu możemy potem w przyszłości zbudować, piszcie do nas.
Co dawać w komentarzach.
O. No to my mamy zamiar jakiś w ogóle rozbudować cały kompleks między tymi górami. Duże masz lagi?
Nie. Znaczy, chodzi mi o klatki.
A.
Nie lagi.
Spoko.
Dobra.
Dobra, wygląda całkiem ładnie. Jak na, jak na pierwszy domek.
Prowizoryczny.
O, tamten schron wybudował. Mm, mm, mm.
Ja wolę schrony od jakichś tam wydziwów. Kurde. Potem se domek zbuduję. Jak chcesz kobla, to ci dam.
Na razie dziękuję.
Dobra, to chyba podam link do tekstur w opisie.
A, bo tu masz tego, John Smitha, a ja to na normalnych lecę. A tam lubię te normalne. Co ostatnio całkiem się do nich przekonałem.
A ja nie.
Kiedyś tylko na John Smithie grałem. Też.
Dobra, trochę brzydko, trzeba to wyrównać.
Ciekaw, ile ten odcinek już mniej więcej trwa.
I tak nie ma limitu.
Wiem, ale nie chcę z tego robić coś bardzo długiego. Hmm, Dobra. Trochę iść węgla, trochę poszukać czy coś.
Mogę ci dać trochę.
Nie no, zaraz coś spróbuję ogarnąć sobie.
Dobra, tego skina poprawię potem, jak coś dziwny jest.
Ja tam mam mój kochany skin jakiegoś przybysza. Nie wiem, podoba mi się taki pedalski jest. Nie to, żeby coś, wiecie. Jest po prostu śmieszne. Kurde. Hop, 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 hop. cztery, pięć. Dobra. Jeszcze tak za dwa do góry.
Dobra, potem się poprawi. Prowizoryczne.
Hop. Kurde, drewno mi się kończy powoli już.
To ci dam.
No, no spoko, jeszcze mam. <clears throat> Muszę trochę głośniej mówić, bo wydaje mi się, że mówię trochę przycicho. Wybaczcie, ale dosyć późno i zmęczeni troszeczkę.
Ile masz F P S, jak nagrywasz?
I ile mam?
No.
Ja coś koło trzydziestu.
Oj.
A co?
Nic. Ja mam, ja mam dwadzieścia, ale i tak nie ma lagów.
Ale w sumie... Ja też nie mam. Przecież ja nigdy nie mam.
Tylko crashe są.
No czasami to najgorsze jest. Potem jeszcze ten domek poprawię i w ogóle. Taki pierwszy. O cholera, skończyło mi się drewno. Dobra. Masz trochę drewna mi pożyczyć?
Mam.
To proszę. Au.
Oj, słońce zachodzi. Chodźmy do twojego bunkru i poczekamy na ten.
No zrobię sobie tam balkonik potem. Będzie fajnie.
Chodź, poczekamy na dzień.
Nie no, muszę się przerzucić na normalne tekstury.
Czemu?
M C Patcher źle patchuje.
A co?
Mam, jak, mam jakąś dziwną trawę. Taką szarą, zieloną.
Może takie są nowe w John Smithie. Dobra, chodź, bo tutaj się nos robi. Chodź do tego bunkra, przekimamy tutaj. Dobra, to żeby nie przynudzać, robię tutaj krótkie cięcie.
Cięcie.
Zaraz wracamy. Dobra. I jesteśmy. Idę do siebie. Daj mi to drewno.
Ej, no czemu tu rozwaliłeś? Ale co?
Daj mi to drewno.
E.
Uhu.
O, ja mam laga.
Ja jeszcze jeden wyżej zrobię ten domek. Chociaż tak nie jest ładniej. Podnieść ten dach jeszcze o jeden, czy, czy tak zostawić?
Ładny.
Zos- zostawić tak jak jest?
Tak.
Dobra. Taki wielki domek. Niedługo trzeba będzie nakręcić jakiś odcinek pewnie, jak idziemy do kopalni.
No, pięknie.
Ale to te kopalnie to ja mam pomysł, żeby zrobić w jednej z tych gór. A teraz, jak skończę sobie robić ten domek, tak na zakończenie tego odcinka, pójdę sobie poszukać. Między te, te, taka fajna przełęcz jest. Masz trochę kobla?
Mam.
To weź wpadnij do mnie do domu i daj mi troszeczkę. Albo zrób mi mieczyk.
Czekaj, tylko dokończę.
Zrób mi mieczyk, jak możesz. Dobra, i teraz możecie napisać w komentarzach, co sądzicie tak o moim domku, który jest jeszcze nieskończony i nie ma okien, ale no to to już zrobię później, to żeby już nie przedłużać tutaj, to mm, pójdę i zobaczę, czy jakieś materiały znajdę. Nie no, moim zdaniem wygląda całkiem przyjemnie. Od środka tak ładnie. Jest okej. Dobra. Potem się dokończę, ale drzwi sobie jeszcze zrobię.
Dobra, tak, niech będzie.
O Jezu, po co ja? Podwójne drzwi. Dobra, nieważne. Okej.
Weź mi ten mieczyk już daj i przynieś.
Już, już tylko postawię drzwiczki. No, dobrze jest.
Idę do ciebie potem ten i idę tam w ten przesmyk. Zjem sobie stejka, o i zrobię jakąś zbroję.
Stać się na zbroję?
Mam dwanaście tego. Zabijałem na, e, te krowy dla stejków.
Masowo krowy.
Dobra. I chyba na czapeczkę mnie jeszcze. Nie, na czapeczkę mnie nie stać, ale chyba stać mnie na buciki. Tak.
Teraz jest glina pod wodą, wiesz?
No co ty? Dlatego tak dawno jej nie znalazłem. A dużo jej jest?
No, trochę.
Chyba nawet... Czekaj, czy to jest glina?
Ej no.
Tak, mam glinę pod sobą. Wykopię ją nawet teraz. Ona...
Masz tu.
Ona teraz tak dużo jest właśnie pod wodą? Weź mi daj jeszcze kobla troszeczkę. Ona teraz tak często występuje pod wodą?
No, rzadko tak po prostu. Tylko pod wodą często.
Dobra, to wykopię tam to nową.
Skąd ty masz szkło, bandyto?
No, trochę piasku wziąłem.
A, to się przetopił ciebie trochę. Przytapia się, nie kradnij.
Glina, tylko ciężko mi odróżnić, co jest gliną, a co nie, szczerze mówiąc. Au, au, au! Do góry! Ej, ej, ej! Co jest? Nie!
Nie.
Nie wierzę. Jezu, cięcie. Dobra, yy, przepraszam was za ten wypadek, ale coś tam się dowiedziałem, że jakaś bagnista woda coś mi zrobiła, czy coś, nie wiem.
Chyba tak.
Nie wiem, nie jestem pewien, ale... Ej, kurde, miecz, gdzie jest mój miecz? Ja tam nie zanurkuję znowu.
To ja zanurkuję. Bo dobra.
Nie mogę go znaleźć. A, to już chyba rozumiem, te bag... w tym bagnie w ogóle tak się ciężej pływa. Ta woda jest taka ciemniejsza. Coś tam... No nie, to przecież w jeden dziewięć dopiero tak będzie. Nie rozumiem. Masz ten miecz?
Mam jeden.
Dobra, to wiesz co, chyba sobie zrobię po prostu. Dobra.
Znajdę go.
Idę tam jeszcze w te góry i to będzie koniec.
Co to? Coś dziwnego pod wodą znalazłem.
Co znaczy?
Nie wiem, jakieś przejście.
A masz mojego tego? Kleja?
Co?
Masz mojego kleja?
Nie.
To straciłem go, szkoda. Ale tam go widziałem dosyć dużo pod wodą jeszcze.
Dużo było?
Ale to chyba na bagnach on jest często, często spotykany.
Możliwe. Dobra, ja tu zrobię trochę domek.
Dobra. A ja tam idę w te ciemne strefy.
Hopla.
Nie, za dużo cobblestone'a.
Dobra, to zrobiłem sobie taką szybką wycieczkę.
Oj, lagi ma serwer.
Tak? Nie, ja nie mam lagów, ale jestem hostem.
No.
No dobra, to poradzisz sobie.
Dobra. Jest git.
O, jest węgiel.
Oj.
Zasrana butelka, przestraszyła mnie. Pieprzona. Węgiel, węgiel. Kurde, tyle tego kleja miałem. Ze staka całego. On sobie zrobił kominek w domu z niego. Dobra. Idziemy dalej na wyprawę między górami.
Co ja miałem zrobić?
Halo, to czy jesteś tutaj? Dobra, wiecie co? A, bo tutaj jeszcze pójdziemy sobie. Jakieś jeziorka, w ogóle fajna ta góra. O, dużo węgla. Sobie tutaj pokopię później.
Kurde, nie podobają mi się te małe skrzynki.
No i tu jest to. O, dynie trochę. To sobie to potem wszystko zbiorę. Dobra. No to dobra, to żeby nie przedłużać tego odcinka, i tak jest długi pewnie. To będziemy już się raczej z wami żegnać. No to pamiętajcie o subskrypcjach, jeżeli wam się podobało, lajkach i itp. Itd. I dostaniecie tutaj gdzieś link do kanału Tysona.
Dokończymy swoje domki i może.
No i wtedy, no to raczej w następnym odcinku już wrzucimy, jak to będzie, jak to, efekt końcowy, o tak, okej? Dobra, no to żegnamy się z wami, żegna się, żegna się z wami Chrystus i Tyson.
Do widzenia wam.
Na razie, cześć.